Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Rozwojowych Sąsiadów. To już jest trzeci mój odcinek na kanale, a 12.
Piąty.
odcinek z naszej serii z Rozwojowych Sąsiadów. Dzisiaj witam was z Mr. Krzemykiem.
Cześć, cześć.
A w dzisiejszym odcinku Mr. Krzemyk zajmie się o porządkiem na tym naszym podwóreczku, a ja będę sobie pryskał. Także zapraszam was do oglądania i oczywiście zapraszam was do subskrypcji kanałów mojego i Krzemyka i do polubienia filmików. A teraz zapraszam na akcję oprysk.
Akcja oprysk. Dobra, pan Waldek idzie pryskać.
Tak, ja odpalam już Zetora.
Aha, nie wiem.
Wcześniej...
Miałem coś jeszcze kupić.
Co kupić?
No jak to co? Nie pamiętasz? Już nie pamiętasz? Skleroza na starość?
A co ja miałem kupić? Warsztat miałem kupić, tak?
Bizona!
A bizona? A nie, to bizona sobie zostawimy. No już wydało się, już żeśmy to powiedzieli. Tak, mamy zamiar kupić bizona jakiegoś używanego na nasze gospodarstwo, na razie bez sieczkarni, bo mamy zamiar sprzedawać słomę, bo chcemy się dorobić.
Jedź.
Także ja sobie już mam zalany już środkiem chwastobójczym opryskiwacz i będziemy sobie pryskać na sieplony, będziemy pryskać, bo trzeba dbać o to wszystko.
No. A bieda.
Tak jest.
Mieliśmy na tych testach tego Dominatora, ale stwierdziliśmy, że na razie jest za duży i za drogi.
Na razie jest za duży na nasze gospodarstwo i trzeba kupić coś mniejszego. I padło na starego, poczciwego Bizona.
No na razie wystarczy, potem coś się rozwinie.
Tak, na razie wystarczy. A ja... Tu się włącza to? Włącza się. Aha, ja już ten, pryskam. Ohoho. No i pryskamy sobie na chwaściorki. Trochę te obroty trzeba zmienić. <laughs> Tu nawet belkę mamy ten regulowaną przy tym siewniku. Co to w ogóle jest? Jakim siewniku? Co ja gadam? Drodzy widzowie, nie rozróżniam opryskiwacza od siewnika, no.
Źle z nim.
Panie Waldemarze, no, panie Walku, no, co to się dzieje? Zamyślony pan jest, o kimś myśli albo o jakiejś.
Albo sobie.
Tak jest pewna kobieta, która panu Walkowi namieszała w głowie.
Wpadła w oko.
Tak jest.
No, wybijcie może dziewczyny, powiedzcie, że YouTube ważniejszy.
Nie będziemy wybijać, bo dziewczyna musi pogodzić to i to. Także jeżeli będzie lubiała to po prostu
A jeżeli nie, to skończysz z kanałem?
może nie do końca. Może będę montował tylko same filmy z Reala. Ale nie chciałbym. Ale zobaczymy, jak to będzie. Na pewno jest dzisiaj i jeszcze z nią aż tak bardzo nie jestem, także
No.
Wszystko na spokojnie, nie ma co się śpieszyć.
Tak, dokładnie, nie ma się co śpieszyć, nie? Pryskamy sobie na chwasty, bo widzicie już delikatnie nam...
A, bo ja ci miałem te screeny porobić, prosiłeś mnie.
Tak, no właśnie chciałbym, żebyś mi zrobił jakiegoś screena tutaj. Bo nie tylko będziemy miniaturki robić z pozycji stojących, tylko także z pozycji prac. Nie rób mi teraz screena, jak robiłem w to drzewo. <laughs> Nie, <laughs> bo żem przygrzmocił lewą, prawą lancą. No, przyhaczyłem. Trzeba opryskać na chwasty, bo chcemy, aby nasze plony były większe. A także jakieś tam dożywianie zrobimy sobie z nawozów.
Raz ci wyślę na shaderach, które na multi są byle jakie, bo tylko rozjaśniają gierkę, a raz ci normalnie zrobię screeny.
Tak? No to jak na shadery w multiplayerze nie działają?
No nie, bo no właśnie nie rozmazują ekranu, tylko robią jaśniejszym ten ekran.
Aha. No to najwyżej ten. No, to ci wytłumaczę później po odcinku, jak nagramy.
Nie, bo to się buguje, a tam nie przeszkadza mi to.
Dobrze, dobrze. Mamy zaraz jedno pole, mamy ogarnięte. Zaraz pojedziemy sobie na to najdalsze nasze pole, które jest najbardziej oddalone od gospodarstwa. A jest nim pole chyba 8, z tego co ja dzisiaj tam wyuważyłem. Nie, 28, sorry, 28. I ono też jest dosyć takie wąskie i długie, także składamy sobie właśnie na sprzęt i pomykam właśnie sobie tam teraz.
<clears throat> Tyle ci właśnie starczy.
No dobrze, dobrze, no zobaczymy.
Weź tam sobie bierzesz.
No, tam później wyślesz mi.
Tak będę miniaturkę osobno pewnie robił.
No. O, widzicie, pan Krzemyk.
A to sobie gdzieś tam wrzucisz kiedyś, sobie użyjesz.
Pan Krzemyk już, pan Krzemyk już. A to może zaraz sobie a, zresztą... Dobra, to ja sobie zaraz zatankuję tam na sklepie, bo mamy kupiony środek chwastobójczy, to zaraz na sklepie sobie weźmiemy i zatankujemy do pełna nasz opryskiwacz. Trochę mały, ale jak na razie wystarczy.
Wystarczy.
Jeżeli nam się areałów trochę powiększy, to wtedy kupimy coś większego, ale jak na razie pieniążki mamy odłożone na coś innego, po prostu na kombajn. Kombajn jest pierwszy w kolejce, także bo przyjdą żniwa i nie będziemy mieli czym kosić, trzeba będzie wypożyczać, usługi robić.
No. A sąsiad nie chce się coś.
A sąsiad nie chce. Sąsiad coś ostatnio bardzo taki nerwowy się zrobił. Widział chyba, że nowe nabytki są na podwórku, kurczę, i coś przestał chodzić do nas na te flaszki.
No. Czterech tam pod stołem, tylko trzech teraz zostało, leży.
No, leży, a było ich 4.
Jeden chyba wytrzeźwiał, bo go żona zrąbała.
Zobaczymy. Tak, <laughs> no ząb go bolał.
<laughs> Na lekarstwo do szwagra przyszedł.
Lekarstwo przyszedł do szwagra, a szwagier no co no. Szwagier szwagrowi pomoże. O, na sklepie już mamy kupione. Sobie wcześniej zakupiłem. Wystarczy zatankować, uzupełnić. Szkoda, że tak mało do niego wchodzi, no ale to jest tylko 400 litrów, więc nie wymagajmy od tego
Nie wiadomo ile.
nie wiadomo ile, nie? Ale ja dzisiaj jeżdżę. I teraz najlepsza część tego spotkania, gdzie jest to 28. Aha, dobra, ja muszę przejechać całą wieś muszę przejechać.
No, tak można powiedzieć, że tak.
Całą wieś muszę przejechać. Piotrkowice.
Pozwiedzasz troszkę.
No właśnie, tu jeszcze w tej części mapy mnie nie było, powiem ci szczerze, wiesz? Jeszcze mnie nie było.
Tyle lat mieszka i jeszcze tam nie był.
No właśnie, powiem ci, że pierwszy raz jestem tutaj. Aha, i teraz muszę do pola jechać, w lewo muszę skręcić. A i tu jest droga z tą pierwszeństwa, ja cię kręcę. Tankować, no A może by i tak zatankować jeszcze paliwo?
No jak mało jest.
Znaczy, no jest połowa zbiornika, więc dobrze by... O Jezu, człowieka przejechałem.
O kurde, śmierć na miejscu.
Ej, ale nie chcę tankować.
Musisz podjechać. Gdzie ty jesteś?
No nie, ja sobie poradzę, spokojnie. O, jest.
Tam w dwóch miejscach to chyba łapie.
Jest, dobra, jest. Dobra, mamy zapłacone. Możemy jechać dalej się bawić w opryski.
Dobrze, że nie moje pieniądze.
A tu jakieś ciągniki stoją na stacji.
No nie, ktoś przyjechał pobawić się, potankować tak samo.
No. No to jedziemy, to musimy sobie znaleźć teraz to pole, bo to jest... Aha, my będziemy od tyłu jechać to pole. To ja mogłem całkiem przejechać tutaj jeszcze wcześniej.
No, myślałeś.
No, widzisz. Musisz zrobić aktualizację tej mapy, bo nie widać dróg.
No właśnie, minimapę muszę narysować na minimapie, no wiem.
I ciężko się tu pokapować w ogóle.
Tak, musi tam, gdzie musiała wyjść, bo zapomniałem o tych zwierzętach.
Aha, i nasze pole jest tutaj po lewej stronie, dobra.
Kiedyś wyjdzie.
O, dobrze. To rozkładamy sprzęcior. Ustawimy się jeszcze, co by tak w miarę to szeroko brało.
Kurczę, szkoda, że nie jest szerszy ten opryskiwacz, bo prawie na całą szerokość by wlazło, a tak będę musiał jechać jeszcze raz przy brzegu. No ale dobra, ogarniemy to. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanałów mojego i Krzemykowego. Link do pana Krzemyka kanału znajdziecie u mnie w opisie, albo hashtag MrKrzemyk nad tytułem filmu.
Na tym, no. To się zobaczy.
Będziecie mieli odnośnik i no doprowadzi was po prostu, ten odnośnik was poprowadzi do najnowszych filmów pana Krzemyka. My sobie już...
No, brakuje nam tylko soi albo rzepaku jeszcze dla świnek.
Tak, no to trzeba będzie to zasiać. Ale czy jest zasiana tu zaraz obok soja, także jak, no, trzeba to skosić.
No jest, tylko trzeba pozbierać. Nic nie zrobię, że jej troszkę świnek kupię jeszcze, nie tak z 10, 8.
No wiesz, no i ja tam nic nie mam przeciwko temu, możesz kupić. No widzicie, Krzemyk inwestuje w zwierzęta.
No.
Na razie jesteśmy hodowcami świnek. Może w przyszłości będziemy też hodowcami krówek. Zobaczymy, jak to będzie. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie,
Akurat podkarmię zwierzątka nasze jeszcze kupiłem.
co wy o tym sądzicie. Ja już kończę to pole następne i zaraz wracam do gospodarstwa, tam koło tego gospodarstwa pole. To akurat mi starczy chyba, bo mam... Kurczę, 50% będę miał oprysku.
Panie, musi starczyć.
No nie wiem, czy starczy właśnie, bo ja przejechałem tutaj taki kawałek i mam 228 litrów mi zostało. Także nie wiem, czy mi to starczy, a mamy już 12 minutę. Wow, co tu bizon stoi, ej?
Bierzemy, kradniemy.
Ty, ale co tu jest za co to za gospodarstwo tu jest?
Ja nie wiem. Nie powiem ci, bo nie wiem. Ktoś chyba coś kupił.
Ej, ja dojechałem do tego gospodarstwa. <laughs> Zgubiłem się. Ja pierdzielę, ale jajca. Poważnie, zgubiłem się.
<laughs>
Aha, czyli już dzisiaj nie opryskam tego pola. A nie, nie, cicho, bo mamy w lewo jakąś drogę. Aha, dobra, i dojedziemy do wsi od tyłu. Pojedziemy, dobra, wieś objedziemy od tyłu. Czy też mnie prowadzi do jakiegoś gospodarstwa?
Jedziesz.
Co to tu jest?
Czekaj, gdzie ty jedziesz, muszę aż luknąć. Ty jesteś tu już na tym.
Gdzie ja wyjechałem?
Ty jesteś teraz na tym gospodarstwie.
Na którym?
A ty jesteś tu. To teraz na sklep zmierzasz. To teraz prosto cały czas jedziesz, dobrze.
No właśnie, teraz, o, widzę właśnie drogę, dojeżdżam do drogi. Dobra, jest luz. Ty, fajne to takie, kurde, objeżdżanie w koło, elegancko, podoba mi się.
Dobra, to jeszcze raz wjadę na sklep i już zatankuję tą końcówkę tego oprysku, co tu jest. Bo ile tu jest? 1000 wchodzi, a 2 razy po 400 to jest 800. Tu akurat, no to będzie 200 jeszcze chyba litrów. Patrz, kurna, jeszcze jest, jeszcze zostało.
Jeszcze zostało.
Jeszcze zostało. Ekonomicznie.
Ile ci wchodzi w opryskiwacz?
Wow, co?
Ile ci wchodzi do opryskiwacza?
400 litrów.
No to.
400 litrów. Nie, jeszcze dzisiaj na odcinku opryskam tamto pole.
Jak chcesz.
Dzisiaj na odcinku mamy akcję pryskanie na chwasty, a w kolejnym odcinku będziemy dożywiać nasze roślinki różnymi takimi nawozami, jak i w granulkach, tak i w płynie, także będziemy lać RSM-y, nie RSM-y.
Będzie ciekawie.
Będzie ciekawie.
A będzie, czekaj, to
Dzisiaj nagrywamy odcinek niestety tylko do mnie, bo coś u pana Krzemyka OBS zaczął fiksować, zaczął mu wołać jakieś sterowniki, ale wierzymy w to, że pan Krzemyk ogarnie temat i jutro już nagramy dla pana Krzemyka odcinek, w którym...
sterowniki, nie? Takie. Chyba, że ja mam. Chyba, że ja mam za nowe sterowniki na OBS-a.
Proszę?
<laughs> Chyba, że mam za nowe sterowniki na OBS-a.
Kto? Ty?
Ja.
O, jak se kurde, słodzi.
Abym się śmiał.
A jutro nagramy odcinek kupno bizuna. Także jutro będzie miły, tak, jutro możecie oglądać też, znaczy no, jutro będziemy nagrywać, a film będzie widziany, tak, staramy się co 2 dni wrzucać nowe filmy.
Także bądźcie. Nie no, 2 razy w tygodniu.
Postanowiliśmy trochę częściej wrzucać te filmy, bo oglądalność jest. Oglądalność jest. Pod moim pierwszym filmem wrzuconym z serii wyskoczyło już 170 wyświetleń, co mnie bardzo zdziwiło. Bardzo, ale to bardzo. Bardzo się cieszę z tego powodu. Ja nie chciałbym nic mówić, ale tu chyba było pryskane już. A ja tu nawozem chyba siałem, z tego co ja pamiętam.
Nie wiem, nie pomogę. <laughs>
Kurczę. Ale dobra, opryskamy. Nie, są chwasty, są. Znikają, dobra. Jest okej, dobra, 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 jest okej. Bo znikają chwaściorki. Gospodarstwo nam się rozwija. Nowe nabytki dochodzą. Dochodzą nowe sprzęty. Nowe zwierzę, a czy no, powiększamy hodowlę.
Trzeba, trzeba.
Z czasem być może będziemy musieli wykupić gdzieś jakąś ziemię pod budowę nowego gospodarstwa, aby przerzucić się z hodowlą na większą skalę, bo niestety nasze podwórko chyba nam nie pozwoli na to, żeby wybudować większy obiekt
Zawsze można płot zniszczyć.
do świnek. No ale to w Giantsie. Czy też można kupić płot?
A dobrze by było, jakby te wszystkie budynki tutaj, co są w grze, były placeable. Placeable też, jak to tam się...
No to jest dużo roboty.
Ale przy czym?
Praca, wszystko przenosić.
No nie, no co cię przenosić? Nie, no wystarczyłoby mieć tylko płaski teren gdzieś, nie? I można by było budować coś fajnego. O, widzicie, Walkowi się już chce spać, ale nie bójcie się. Walek i Krzemyk nagrają dla was odcineczki nowiutkie, także
Walek nie będzie spał.
nie będzie spał. Walek będzie montował. Tak jest.
Musi.
Musi. Innego wyjścia nie ma. Będzie montował ostro. Ma całą noc na to. I przyżnę w drzewo. Jak Boga kocham, przyżnę w drzewo. No przyżłem w drzewo.
Będzie płacił.
Co, ja? Ja?
A nie?
Przecież to twój sprzęt, ty będziesz naprawiał. <laughs>
Ty pieniądze dasz.
No tak, tak, oczywiście ja. Pieniądze, no pieniądze to tylko Walek. No nie, no.
Jak to jest? A kto do roboty chodzi? Ja robię u siebie, ty pracujesz u ludzi.
No to wiesz, no. Za sprzęt ja nie odpowiadam.
Tak, daję ci na odpowiedzialność.
O tak, tłumacz się, tłumacz się.
Jak chcesz, to tam możemy jakieś papierki podpisać.
Tłumacz się. Ohoho, patrz, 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 jak grozi, kurna, człowiekowi. Człowiek pomaga bezinteresownie. A ten jeszcze papierkami, kurna, straszy.
Pieniądze, domaga się pieniędzy.
Skubana biurokracja normalnie.
Musi być utarg na tym.
No, utargu na mnie nie będzie. Prędzej mnie będziesz miał utarg, jak będziesz miał plony do zbierania i do sprzedania. Będziesz sprzedawał plony, to na pewno będzie utarg. Wtedy ja też się odezwę.
Już pół ziemniaków wyrąbałem w te świnie, kurde, a ty chciałeś sprzedawać je.
Dobra, ja już skończyłem opryski. Ile było pól naszych jest? 3?
Ty.
3? O, fest.
W przyszłości trzeba będzie kupić jakieś łąkę i tą gnojowicę wylewać.
A łąkę to normalnie na pole można wylewać. Na pole.
A, no łąkę też.
Ja sobie odstawiam właśnie opryskiwacz.
Leci tam z turem. Przepalił go w końcu.
Tak, nie no, Zetor stał już dosyć długo, także trzeba było go przepalić. Przyda mu się takie przepalenie.
Wiem.
Odstawimy sprzęt, zgasimy.
Się pożegnamy.
A my razem z Krzemykiem właśnie się pożegnamy. Idziemy zobaczyć jeszcze ten pan Krzemyk tam robi. Widzimy, jak ziemniaki wywozi.
Oddałem, bo już za dużo.
Tak, ziemniaczki wywozi.
Posprzątać.
Ponagrywamy go tutaj, o jak ładnie, płynnie przejścia robimy.
Kurde, płot, płot, płot.
Jasny jest.
Aha, bo tutaj jest ten, ziemniaki są wywalone.
No bo za dużo usypałem, nie zmieściły się.
No, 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 no. Nic, tym akcentem będziemy się z wami żegnać.
Ładnie.
Zapraszamy was do oglądania filmów, oczywiście do subskrypcji kanałów. O, co to było? Do polubień, jak najwięcej polubień naszych filmów. No i co? No, żegnamy się. Trzymajcie się cieplutko, cześć.
Cześć. Pa, pa.
Juhu!